Three, six, Mafia. Kingston, hypnotize mind. Crime King. Hey, Tiesto. Rock, go. I, I said D J, turn the music up and send another round over to my club.
Cześć, witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy w Agrar Simulator dwa tysiące jedenaście. A więc tak, to jest gra... Pff, myślałem, że to będzie bardziej podobne do symulatora farmy dwa tysiące jedenaście, ale nie, to jest całkiem... Sorry. No dobra, już jestem. I tak, myślałem, że to jest bardzo podobne do symulatora farmy, ale to bardzo się od niego różni. A zresztą zobaczycie zaraz. Stworzymy nową grę. I jak widzicie, wchodzimy sobie w W A S D lub strzałkami. Skakać nie możemy. Shiftem szybko biegniemy. To jest nasz garaż. Jak jakąś maszynę kupimy, to ona się tam pojawia. Tutaj to się nie otwiera. A więc tak, kupno pierwszego traktora. Ale naciskam Escape. I tutaj widzicie, macie menu główne. Znaczy nie główne, no ale no dobra. I tutaj mamy traktory, kombajny, narzędzia. A więc bierzemy traktory. To później. I idziemy na zakupy. Ja na początek zawsze kupuję tego za czterdzieści siedem tysięcy euro. Tak, i zobaczymy, czy będzie. O. No i jak widzicie, jeździ. Najważniejsze w tej grze to jest to, żeby co jakiś czas zapisywać, najlepiej jak najczęściej stan gry. No i już trochę pojeździliśmy. I teraz kolej kupić yy, narzędzia.
Yy, siewnik, kultywator, gnojowica. Hmm. Najpierw kupimy pług. Przerwa na chwilę. No dobra, już jestem. A więc tak, pług już mamy. I jedziemy na pierwsze pole. I tak myślę, że tak w połowie dopiero zrobię cięcie i to był na koniec odcinka. Na razie coś wam będę tam mówił, takie wiecie. Klawiszem X podczepiamy narzędzie. Aha, i właśnie tutaj nie da się tak jak w symulatorze farmy, że na przykład jedziecie sobie gdzieś na przykład drogą, opuszczacie pług i oracie sobie drogę. Tutaj tak się nie da. Klawiszem U podnosicie i opuszczacie. I aha, pola. A piętnaście jest nasze i A siedemnaście. I chyba zaczniemy na A siedemnaście, bo ono będzie mniejsze. Tak, to jest A siedemnaście. Ja tam bo osobiście lubię tak robić. Na przykład zaczynam odtąd. No i jak widzicie, wszystko ładnie idzie. I właśnie, jak najczęściej zapisujcie stan gry. Zapisz grę. I teraz kontynuuj. Bo chociaż wam się zminimalizujecie grę i na przykład mieliście już, nie wiem, zasiane i zminimali-, zminimalizujecie grę lub sama się zminimalizuje, to wtedy macie pole takie właśnie od początku.
Od tego czasu jak grałem z Toksem, nie na multiplayerze, tylko on grał u siebie, ja u siebie i sobie gadaliśmy, to od tego czasu zapisuję tak gdzieś co pięć minut. I tutaj nie musicie klikać na przykład, że jedziecie za szybko. Tutaj trzymacie, y, na przykład W, jedziecie do przodu i maksymalną prędkość macie tak jak widzicie. O kurde. Klawiszem H trąbicie, jakbyście <laughs> nie wiedzieli. O matko. I jak widzicie tutaj po prawej stronie macie na przykład orka i tu jest trzy procent. Znaczy, że trzy procent uko- ukończyliśmy pracę na polu. Później mamy spulchnianie, sianie. Najpierw powinno iść nawożenie, ale ja na razie nie mam nawozu. Znaczy nie wiem, jeszcze do tego nie doszedłem, bo to trochę jest trudna gra. Aha, i Minecraft, na Minecrafta znowu będziecie musieli czekać, bo już mieliśmy nagrywać, a tu Tox patrzy, o ja, mikrofon mi nie działa. No i właśnie tak jakoś wyszło. A na nowego nie stać, ponieważ wszystkie pieniądze jakie ma przeznaczy na tani alkohol z górnej półki. No i zdacie go tam. A więc Minecrafta znowu jakieś hmm, trzy dni nie będzie.
A już mieliśmy nagrywać, już na moim serwie, tak fajnie wszystko. Wchodzimy, patrzymy, Toksowi nie działa mikrofon, o ja. I jak widzicie, tutaj brudzi się nam traktor i możemy go umyć. Ja jeszcze na swoim zapisie nawet nie myłem ani razu. Jest kompletnie czarny. I tak jakoś wyszło. Aha, i tutaj macie muzyczkę, na przykład, że jak tego radio, taka fajna muzyczka, taka przyjemna, taka no, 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 no. Ta gra jest, nawet, nawet ona jest bardzo dużo czasochłonna, że tak powiem. Aha, i tutaj możecie mieć kilka rodzajów zwierząt, nie to, że tylko krowy i to wszystko, tak jak w farm, w symulatorze farmy. Tutaj możecie mieć kaczki, o to ile pamiętam, do... a nie, to były gęsi, krowy, konie chyba, świnie. A zresztą jeszcze wam pokażę tak przy końcu odcinka. Teraz na razie chociaż to skończę. Aha, i może zauważyliście, nie mam już limitu na YouTubie. Bardzo się z tego powodu cieszę. Mam tylko limit dwa giga, ale w tym to się powinien zmieścić. Może w następnym odcinku będzie Tox. Chyba mu już pożyczę te słuchawki. Ale to jeszcze nie wiem. Bo tak to tak samemu to tak niby to, niby to i tak wiecie. A i właśnie teraz jest już nowa seria yy, z Hackers Infected. Mamy tam swoją gildię z Toxem. Tylko Tox jest pod inną nazwą.
Ło, dwanaście procent, o matko. Kiedy ja to skończę? Ale oczywiście tego z wami już nie będę robił, bo to będzie taka krótka seria. Zaoram to pole kolejne, skultywuję, zasieję, skombajnuję. I to myślę, że to będzie sezon taki pierwszy. I później jak jest tam kolejna farma, to będzie sezon drugi. I tam jest jeszcze jedna farma, to będzie sezon trzeci. Tak już sobie podzieliłem, ale nie wiem, czy to jeszcze wypali wszystko. I na symulatora farmy chyba będziecie musieli poczekać, bo brakło mi sześć tysięcy do kultywatora nowego. <laughs> Ja myślałem już tak ładnie wszystko starczy, będzie kultywator. Największe pola nasze, haha. A tu yy, sześć tysięcy. Nie wiem, czy ten odcinek nie będzie taki zbyt nudny. Wiecie, pierwszy odcinek i takie tylko yy. To też by nie było takie. No ale już to niedługo kończę i pokażę wam jeszcze, jakie możemy mieć zwierzęta w zagrodach. Aha, dziewiątką włączacie mapę. Mi się dopiero teraz przypomniało. No ale to później. Na razie te dwa pola nam starczą. Później możemy oczywiście kupić nowe.
O matko, już teraz będę musiał przejechać. Jak ja takich nie lubię, takich krótkich kawałków, gdzie specjalnie trzeba jeszcze raz jechać. Aha, chyba klawiszem F pięć zmieniacie kamerę, ale to... Na razie grajcie z taką, jeżeli lubicie. Tak jest łatwiej. No tak, tylko dojadę tam. Pokażę wam, jakie zwierzęta tutaj możemy mieć. No i resztę dokończę bez was. I w następnym odcinku kultywacja. Aha. Ale kultywacja chyba już szybciej pójdzie. Kultywator jest większy. I chyba szybciej można jechać. Wow, ukończyliśmy dwadzieścia jeden procent, dwadzieścia dwa procent pola. Ho, ho. Nie no, dobre. Tak, widzicie, tutaj mamy zagrody i na przykład pierwsza zagroda. Byk, kurczak, krowa, sarna, osioł, koza, gęś, koń, świnia, królik, owca. Co tu jeszcze możemy... Aha, pola.
Eee, kombajny wam jeszcze pokażę. Albo nie, kombajny będą kiedy indziej. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja jeszcze zapiszę sobie. To by było na tyle w tym odcinku. A więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Na razie.